Chodź tu za ten, bo Tromba chyba jest w salonie teraz. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, git. Ja wcześniej już przygotowałem drugą rzecz, tą, którą będą panowie trzymali w ręce, która będzie, wiecie, im miała przypominać petardę. Tylko mówię tak cicho, dlatego że tam jeszcze jest otwarte. Musimy zamknąć wszystkie tutaj okna i drzwi i powiedzieć im, że skoro to jest odcinek, że mają zgadywać bez użycia rąk i głównie używając słuchu, tak niby im to wytłumaczymy, no to musi być wszystko pozamykane i będziemy musieli wychodzić jakby, wiecie, od tyłu domu. No i nikt nie może podglądać, nie? Reszta. No co, chodźmy im powiedzieć. Bierzmy kogoś, Trąbę chyba pierwszego, co?
Dawaj go, no.
Patrz, patrz, Peter to. Nie wiem, co ten przycisk tu robi, ale tutaj jest przycisk subskrybuj. Subskrybuj. Subskrybujcie kanał, klikajcie w czerwony przycisk do subskrypcji, będziecie na bieżąco. Jezus, ja przepraszam za mój głos, ale jestem chory, nie? Także dzisiaj nie będę się darł. Jestem w kapturze cały czas, żeby mi było ciepluśko. Zostawiajcie łapy w górę, to będzie więcej takich odcinków, czyli pranków. No, więcej takich odcinków, 80 tysięcy łap w górę i kolejny. Subskrybujcie kanał, dobra, tyle chciałem, chodźmy do środka. Dobra, Mati, lecisz pierwszy?
Co? Wiesz, że to jest najfajniejsze, że ja nie wiem, o co chodzi, więc chodź, idziemy.
No to chodź, Mikser chodź ze mną.
Ja nie wiem, ja totalnie nie wiem, o co chodzi, więc mogę iść.
Ale co, zaczynamy z tą pierwszą rzeczą, która jest dla wszystkich, więc chyba dobrze, żeby było tak, że
<laughs>
A no właśnie, ej, czekajcie, wyjdziemy, ej.
wiesz. Bo jest jedna rzecz, która jest dla każdego z was jakby, więc dobrze, żeby nie widzieli.
Ej, żeby nikt nie siedział tutaj, nie widział ani nie słyszał. Zamkniemy te drzwi i będziemy wychodzili przodem, tyłem domu też, nie?
Nie no, możemy tędy, tylko trzeba zasunąć za sobą.
No nie, żeby nikt nie słyszał, no bo bez użycia rąk głównie będziesz się opierał na zmysłach, nie? Te rzeczy są takie, że musisz się na zmysłach opierać, więc... Bo bez użycia rąk i oczu.
Ja też ja nie wiem, co kamon.
No robimy odcinek, że zgadujesz, jaka jest rzecz przed tobą bez użycia rąk i oczu, czyli tak i słuch.
A, jaki smak?
No i jak zgadniesz, no to ją wygrywasz, nie? Tylko musimy to zamknąć, żeby właśnie nie było żadnych dźwięków.
Aha. Dobra.
No i Mike, jak możesz, no to nie patrz tutaj, nie? Nigdzie.
Nie, no to mogę iść sobie do wody.
Idź do siebie, no i git.
Do montażowni, a on idzie do Krzycha, nie?
Ej, Krzychu, a czy ty dasz radę zamknąć się tutaj? Bo my nagrywamy odcinek, gdzie zgadujesz, co jest przed tobą, nie używając rąk, czyli zmysłu dotyku i zmysłu wzroku. Czyli używasz tylko węchu, smaku i słuchu, więc nie chcemy, żebyście słyszeli. Nie wiem, raczej nie będziecie słyszeli nic z drugiej strony domu, ale wolałbym, żebyście na przykład przeniósł do środka, nie?
Do montażowni na przykład możesz iść z Majkiem, bo on tam mówił, że idzie do montażowni.
Spokojnie, i tak słyszę. No to już kończę i idę.
Mikser, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku przygotowywał, pomagał mi przygotowywać te wszystkie rzeczy, także Mikser raz razem ze mną będzie prowadził film.
Ale fajnie było, abyś mi jakieś oso tutaj dał, albo jakiegoś tygrysa.
Dobra, dobra, czekaj Mati, żeby ci wielkość plecaka nie sugerowała nic. Załóż sobie to.
Czemu mi tego nie nałożyłeś, jak siadłem już?
Tu masz krzesło. Pierwsze zadanie, musisz siąść, nie? Używając tylko zmysłów słuchu.
Dobra, pierwsze zadanie wykonane.
Masz? Ej, Mikser, jeszcze potrzebna jest ta druga...
Jeszcze zakładam?
Dobra, no.
Dobra.
Mamy wszystko i teraz Tromba tak. Najpierw, żeby w ogóle jakby to wszystko... Nie widzisz nic?
No nie.
Żeby to wszystko działało, no to muszę ci dać do rąk coś, żebyś nie mógł w ogóle rąk ruszać. Tylko czekaj, bo mamy tutaj nieprzygotowaną jedną rzecz. Musimy iść do kuchni na chwilę.
Cześć, siemanko. Z tej strony Tromba. Nawet nie wiedziałem, że już nagrywamy. Siedzę sobie spokojnie, gadam w salonie.
I teraz bierzemy go i wrzucamy do basenu.
A tam na pewno będzie tak, że nie będziesz nic widział, no tam jest jednak takie ten, że jak to na nosie.
No nie możesz nic widzieć, nie?
Jak dam ci tu rękę, czy ty będziesz widział, jak tu masz coś przed sobą? Patrz, jak patrzysz w dół. Widzisz coś?
No tak kawałek tego, nie?
Dobra.
Ale rękę, tak?
To nie patrz w dół, po prostu zamknij oczy, to jest najlepiej.
Teraz tak, ja Tromba dam ci do rąk rzecz. Złap ją. Złap ją sobie, dwoma rękami, no. Dwoma rękami, trzymaj tak. Niżej daj ręce, no, w sensie nie.
Czemu mam wrażenie, że to jakiś dynamit? <laughs>
Tylko nie patrz w dół, wiesz.
Razem ręce musisz mieć.
Aha.
No.
Jakbyś na bandzie skakał i GoPro trzymał. <laughs>
I teraz czekaj, musimy ci zakleić ręce, żebyś nie mógł nimi ruszać, bo to jest akurat ważne w tym challenge'u.
Czemu nie wziąłeś tych? Kajdanek do tyłu.
No bo musimy wypromować nową taśmę Ekipa donosi, która już
No, bo to jest taśma
Aha!
niedługo w sklepie.
Ekipa to nosi, która już jest w sklepie albo będzie niedługo.
Ale mnie ciągnie za włosy.
Sorry, byku, sorry. Dobra.
Ożeż kurczę.
Dobra, Mati. I teraz tak.
Ale mnie ciągnie za włosy na rękach.
I teraz Tromba za 5 sekund zacznie się dźwięk po prostu wydawać. No i musisz rozszyfrować, nie?
Po którym musisz rozszyfrować jakby.
Albo węch, albo w ogóle, wiesz. Uciekaj, uciekaj!
Mówiłem, że jest jakiś dynamit!
Trzymaj Tromba, no! No nie, uciekaj! Do basenu wrzuć szybko! Nie no dobra, to jest po prostu lont, nie? Da się go w ogóle się go nie da zgasić, śmieszne, co? Także Mati, kurde, trochę nam nie wyszła pierwsza wersja pranku, ale to dobrze.
Ale dałeś mi do ręki takie coś, chwyciłem?
Albo teraz mamy jakby pogląd na to, co możemy zrobić lepiej w następnych rundach, no.
Tak. Tak, dokładnie, no. Więc słuchajcie, generalnie chciałem też tutaj taki disclaimer dać, jako że...
Ej, najgorsze jest to, że ten dźwięk słychać. Michael to ucieknie w pół sekundy z tym.
No o to chodzi.
O to chodzi, no.
<laughs> Jako że dzisiaj robimy tak, słuchajcie, można by powiedzieć niebezpieczną rzecz, chociaż tak naprawdę nie jest niebezpieczna, no, bo się nic nie dzieje, ale pamiętajcie, nigdy nie trzymajcie petard w ręce, bo może wam się stać krzywda, więc tutaj taka też akcja społeczna troszkę, petardy w ręce to jest zła rzecz, więc nie trzymajcie ich, szczególnie na pewno nie tak jak Matiemu to przyklejaliśmy.
Bo nic się nic nie dzieje. Ej, ale rozerwałem ją w pół sekundy, tylko pół i wrzuciłem ją w okno.
No, muszę mocniej przykleić, dobra, to co, Mikser, idziesz po Majka, a ja tu wszystko przygotuję, nie?
No, mocniej przykleję. Pójdę po Michael.
Ja już przygotuję, żeby nie było żadnych dźwięków
No właśnie.
wcześniej.
Nie, dobre, dobre, dobre.
Petarda w ręce prank, petarda w ręce prank.
Nie, podoba mi się. Podoba mi się, bo ja wyczułem, że to jest... <laughs> Ja teraz powiedziałem, taki dynamit.
Ale i tak się obstrałeś, i tak, mimo że jakby wiedziałeś, co się może szykować, no bo już zdradziliśmy zbyt dużo, to i tak było strach, nie?
No bo odpaliłeś to. Ja myślałem, że... Wiesz dlaczego tak pomyślałem? Bo ty mi powiedziałeś, że będę miał coś w ręce po to, żebym nie używał rąk, więc pomyślałem, że dałeś mi coś dla beki, że to mi się przyda zaraz, na przykład jak coś odgadnę. Po czym ty mi to odpaliłeś i sobie myślałem, o nie, on to odpalił naprawdę?
No tak. Ej, dobra, gdzie jest ta zatyczka na oczy? Znaleźliście?
Mam, w plecaku jest.
No to czekaj, Mike, odwróć się, bo tu w plecach to są rzeczy.
I Mike, teraz pierwszy test. Będziesz musiał siąść na krzesło, które stuknę, żeby... No bo w dzisiejszym odcinku po prostu testujemy twoje zmysły.
No.
Jeśli zgadniesz, co będzie przed tobą, używając zmysłu słuchu, węchu, no to wtedy to wygrywasz. Zobacz, za tobą jest
Tylko nie będzie rąk też, nie?
Tylko weźcie mnie zaprowadźcie.
krzesło, musisz na nim siąść.
Krzesło jest dawaj, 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 dawaj.
No wiem, tylko nie mam jak siąść.
No Mike, no patrz, dźwiękiem. No i git.
Rozkminił.
Zamykaj.
Dobra, Mike, wystaw przed siebie ręce, tak jakbyś chciał złapać coś. Na przykład jakiś patyk.
No. Tak jakbyś GoPro na bungee chciał złapać, stary.
Nie, patyk jakbyś chciał, no.
Patyk, jakbyś...
Tylko dwoma rękami, tak.
No i teraz Nie, no nie martw się, patrz, w ręce daję ci teraz coś w takim kształcie, tylko po to, żebyś nie mógł po prostu używać rąk.
Ej, czuję coś ciepłego. Ej.
Zakleimy ci teraz ręce. Zakleimy ci teraz ręce, żebyś po prostu nie mógł używać rąk.
Podejmij ci.
No, żebyś po prostu nie mógł używać rąk, a przy okazji, słuchajcie, używamy do tego taśmy ekipy, tak?
Ej, wyczuwam taśmę ekipy.
No.
Wyczuwam taśmę ekipy.
Taśma ekipy to jest to.
Dawaj może tędy.
Znam zapach dobrze.
Tędy jeszcze, no, tędy. Czekaj.
Ej, dobra.
Na chillku. I teraz Michael.
Ej, a wiecie, że mam włosy na rękach?
Ja mnie też ciągnęło strasznie.
Czekaj, ja idę po rzecz. Mam tą rzecz, ja ją położę przed tobą i za chwilę usłyszysz albo poczujesz jakiś zapach lub też dźwięk i będziesz mógł już, wiesz, zareagować na to. Ej! Uciekaj! Zdejmij to szybko! Nie! No nie, to jest petarda, weź! Zgasło? Zgasło?
Wy jesteście nienormalni?
Ale masz farta, Mike! Ale masz farta, nie!
O Jezu! Ej, ja to wrzuciłem do basenu prawie.
Ej, czemu zgasło? Chyba był nadwyrężony lont.
Kurde, no. Wy jesteście nienormalni.
Odpalamy ją? Czy zostawiamy dla Krzycha?
Dobra, zostawiamy do Krzycha, dawaj.
No, nie no, Mike, tak naprawdę to jest mój dezodorant po prostu, a to jest lont, który tutaj jest przyklejony. <laughs> I to jest prank na tobie!
<laughs> A ten mina, nie? Chłop nie wie totalnie, w jakim uniwersum się teraz znalazł.
<laughs> On już nie wie, co się stało, nie? Czemu, Mike, pomyślałeś, że daliśmy ci petardę? O co tu chodzi?
No nie wiem.
No a taśmy ekipy jeszcze nie ma w sklepie, tylko wiecie, to jest taki background, żeby chłopaki, którzy tutaj będą, myśleli, że ten odcinek jest pod to, żeby, wiecie, podpromować sklep ekipy, który już niedługo rusza. O właśnie, tego szukałem. Dobra, Krzychu, wejdź sobie tu po schodach i już ci założę to, żebyś nie widział plecaka, bo tam może ci wielkość coś sugerować. Dawaj za mną, żebyś już się, wiesz, wyczulił, jeśli o to chodzi. Dawaj, dawaj, Krzychu.
To jak będę w coś wchodził, to mówcie.
Nie, patrz, tutaj. Tutaj jest krzesło.
No i jak się słucha.
Tutaj, dawaj, teraz musisz...
To jest taka
Na dźwiękiem.
Tak, zmysł dźwięku musisz, no tu jest krzesło, no.
rozgrzewka dopiero to jest, nie?
Odcinek polega na tym, że przed tobą położymy jakąś rzecz. Wcześniej, o właśnie, za chwilę jeszcze bym zapomniał, musimy zakleić ci ręce, żebyś nie mógł ich używać.
Okej.
Więc to zrobimy. Przed tobą będzie jakaś rzecz, która znaczy, albo wydaje dźwięk, albo jakiś zapach. No i twoim zdaniem będzie odgadnięcie jej, nie?
Jak zgadniesz, że będzie twoja. Niestety mi i Mini Majkowi się nie udało.
Nie udało im się, ale może tobie się uda. Później będzie kolejna tura, nie? Kolejna tura rzeczy, więc może wam się wtedy uda. Dobra, Krzychu, wyciągnij przed siebie dwie ręce. Daję ci teraz do ręki po prostu jakiś losowy przedmiot,
No.
No i...
który jest obklejony naszą taśmą, bo pamiętajcie, taśma ekipy już niedługo w sklepach,
Tak.
Czuję, tak, no.
więc warto. I teraz zaklejam ci łapy, żebyś właśnie nie mógł nimi ruszyć.
Dobra.
No i...
I teraz się musisz jedynie skupić na węchu, co nie?
No albo na dźwięku, nie?
Albo na dźwięku.
Nie ruszaj się sekundę, ja kładę przed twoimi rękami teraz rzecz i za chwilę będziesz mógł już odgadywać sobie.
Bo fryzurkę sobie ułożył.
O nie!
O nie! Musieli to petarda, Krzyku!
Co jest grane?
Ej, co? Nie wybuchła? Hardcorem! Ej, nie wypał.
A nie, ona po prostu miała nie wybuchnąć!
Nie, to jednak nie była petarda. A nie, to jednak był dezodorant zaklejony taśmą.
O, Krzychu!
Zostałeś pranka wlany!
Ale reakcja, wiedziałem, że Krzychu będzie miał przerąbaną reakcję. Nie, ja tak patrzę, co jest?
O no, Krzychu piękny.
Jakaś laska dynamitu, myślałem, że to sprawka Majka.
Dobrze, dobrze.
Ja też myślałem, że to jest laska dynamitu.
<laughs> Nie myślałem o tym, że po prostu odgadnąć, co to jest, bo patrzę, a tu się pali lont, to tylko to wywalić od razu.
Ja pierwszy też myślałem, że to laskę dałem, to mówię, kurna, gaszę, będę miał na później. <laughs>
Jeszcze wujek Łukasz, nie? Tylko on musi wrócić, on wróci wieczorkiem o 18. No, ale to poczekamy, poczekamy.
A nikt nie wie. A nikt nie wie.
Nikt, tylko ja i mikser. Krzychu, ale co sobie pomyślałeś w ogóle?
No, na początku, jak usłyszałem palący się lont, to na szybko, bardzo szybko skojarzyłem fakty, jak pytałeś się mnie, gdzie jest sklep z fajerwerkami. I myślę sobie, Jezu, dynamit albo jakiś, nie wiem co. I wiesz, zdejmujesz mi opaskę, patrzę, a ja jestem przyklejony i pali się. I serio pomyślałem, że to jest, wiesz, i nagle taki zwis, co zrobić? Ale też miałem przed oczami to, jak zawsze były te historie, że dzieci tam, wiesz, petardami się bawiły i im wystrzeliłem w ręce i ręce im pourywało, to pierwsze co to miałem właśnie coś takiego w myśli, że Jezu, jak to zaraz nie wypuszczę, to stracę ręce. <laughs>
No więc ostrożnie z petardami, nie strzelajcie, nie trzymajcie w rękach petard nigdy. <clears throat> Ale mi gardło boli masakra. No dobra, no to co, czekamy na wujaszka na 18, on tu będzie. Przygotujemy wszystko, no i git. W ogóle ja jestem, słuchajcie, wielkim fanem poczciwego Krzycha, nie? Także serduszko dla Krzycha w komentarzach, kupił mi lekarstwa na gardło.
Tak się zmęczył, kupując sobie kasę, że też śpił u góry.
No właśnie, także ja je zabieram, idę do siebie i czekamy na wujaszka. Śmieszne jest to, że ja od 3 lat, słuchajcie, jeśli byłem na cokolwiek chory, to zawsze to było gardło, nie? Zawsze po prostu, od jakiegoś darcia się. No nic i największym problemem jest, wiecie, jakby to, że kurczę, to gardło jest mi potrzebne. Bez gardła nie nagram filmów. Czy są tu jakieś zmiany? Coś się tu zmieniło? Chyba nie, chyba Wera wam wszystko pokazywała. Tutaj magnesy przynieśliśmy, te magnesy, które wiecie, my mamy na kaloryferze, bo sobie tam dajemy zawsze magnesy, jak w jakieś miejsce jedziemy, to bierzemy z tego miejsca magnes. No i w sumie tyle. Z opka niestety nie mamy magnesu, na lotnisku nie było i dodatkowo nie mamy też Instaxa, czyli takiego zdjęcia. Z Openera też nie mamy. Trzeba będzie zrobić w przyszłym roku. Powiem tak, no ciekaw jestem, jak myślicie chłopaki, wujek zgadnie, co będzie przed nim?
Może być z tym trudno. Ja jeszcze nie zgadłem nic.
Pryszczol wielki wyszedł, paka satelita wielka, pa.
Ale prysz, no. Wyciśnij sobie.
<laughs>
Ale kozacko mnie wygląda to.
Dobra, czekaj Łuki, nie podchodź bliżej, żeby nie sugerowało ci, co jest jakby wielkość plecaka, co tam może być. Już ci to w sumie w skrócie wytłumaczyłem, ale załóż sobie opaskę i na tym filmie nie będziesz mógł używać zmysłu wzroku i zmysłu dotyku, więc już od teraz będziesz miał taki w sumie test, trening.
Mhm. Czyli muszę wąchać?
Wąchać i słuchać. I tutaj Jest krzesło, dawaj! To jest trening twój, musisz do niego dojść.
Nie?
Jezu, jak idzie wujaszek. No dawaj, na chillku.
Dawaj, dawaj, wujaszek.
Przejdę po linii.
Nic się nie stanie. Dawaj, wujaszek.
W lewo, w lewo.
No i gdzie to krzesło?
Ja przed tobą dam tą rzecz. Albo czekaj, zablokuję mu czymś ręce.
Mogę tak trzymać bez problemu.
Ja ci dam to.
Akurat, ale mamy taśmę ekipy akurat.
Dawaj. Daj ręce przed siebie.
Proszę.
Weź to złap po prostu, jakiś losowa rzecz, złap to po prostu. Skleimy ci ręce, będzie śmiesznie. Normalnie, kleimy rapy.
No i oczywiście, moi kochani, jak zawsze, taśma ekipy.
Wujek zawsze tak robi to. No właśnie, wujek.
Wujek na imprezach zawsze podchodzi i klei na wujaszku.
Tak, no zemsta na wujaszku, przyklejone ręce, nie? Dobra, gituwa. Nie no, to jest ogólnie, żebyś nie ruszał rękami, w sensie trzymaj po prostu tak, nie? Ja idę po ten przedmiot, zaraz go położę tutaj na ziemi, no i będziesz musiał za pomocą właśnie węchu i słuchu odgadnąć, co to jest. Tylko nie ruszaj rękami, no i dobra, no to powoli zaczynamy, będziemy lecieli powoli. Uciekaj! Nie no, Łuki, to był prank po prostu na tobie. To jest losowy przedmiot po prostu i lont do niego doczepiony.
Powiem wam, dlaczego nie uciekałem, nie panikowałem, bo wziąłem poprawkę na to, że nie jesteście aż tak szaleni i że to może być coś takiego.
<laughs> No. No.
Co ja myślę, kurde, no bez rąk ciężko mi będzie pracować. <laughs> A później wziąłem pod uwagę inną rzecz, że chyba nie walnie tak bardzo, więc może wytrzymam.
No, także.
<laughs>
Także na tym odcinku, słuchajcie, prankowaliśmy wszystkich domowników oprócz dziewczyn, bo mogłyby się przestraszyć za bardzo.
Się przestraszyć, popłakać.
Jak to dawaj Martę?
<laughs> Nie, Marta już wie, Marta już wie.
A.
No, więc słuchajcie, zostawiajcie łapy w górę, będzie więcej pranków, subskrybujcie oczywiście kanał, czerwony przycisk jest tu, warto w niego klikać, wtedy jesteście na bieżąco z każdym filmem i ja nie muszę tak dużo gadać, bo i mnie nie będzie bardziej gardło bolało, więc warto klikać. Klikajcie. Widzimy się już jutro, trzymajcie się, do jutra, siemaneczko.